No, hej, cześć, siemano, z tej strony Hawajes i witam was w następnym odcinku z Let's Play i z The Forest. Tak, witajcie w kolejnym odcinku, a dzisiaj plan na odcinek są w skrócie takie, że trochę popodróżujemy. Zaraz wam szczegóły, ale w międzyczasie co, łapek w ostatnim odcinku mnie jako prowadzącego nie było, w sensie ja sobie po prostu, no bez mikro był odcinek, bo miałem lekką awarię mikrofonu, nie wiem czemu. W każdej innej grze mi działał mikrofon, a w The Forestie mi coś nie działał, w sensie tak, o ty, rakiety mam w ogóle założone. Tak średnio mnie było słychać, delikatnie mówiąc. Trzeba zdjąć rakiety, no bo ostatnio byłem na biomie zimowym po część pistoletu skałkowego i dużo mi w sumie chyba nie brakuje. Najprawdopodobniej jeszcze jednej części mi brakuje, jak się nie mylę. A tak to zebrałem już wszystkie, także miałem w sumie tego nie robić, mówiłem, że no tam pistolet skałkowy, za dużo z tym roboty, ale w sumie stwierdziłem, że co mam robić, jak nie pozyskiwać ekwipunek. Ostatnio zdobyliśmy kuszę, mamy trochę tam strzałek. W sumie już tam trochę z niej strzelałem, ale jednak wolę łuk, bo po prostu mogę więcej też napoi nosić do niego. No i co mamy? Rusty Axa, Modern Axa, młotek, katanę, latarkę, czekan, kurde, także piłę łańcuchową, paliwa, także myślę, że walka z Megan nie będzie wyzwaniem. Jeszcze mamy dynamit, bomby. Właśnie a propos, mogę w sumie chyba skraftować bombę. Pieniążki, taśma i alkohol. O. No i nawet pamiętam, patrz. Patrz, że nawet pamiętam. O, zegarków mam mało. Ale to niedobrze, bo zegarki są potrzebne. Także dzisiaj się wybierzemy po ostatnią część pistoletu skałkowego, która jest na wypiździewiu górnodolnym tutaj deforestowym. Bo w sumie oprócz wioski kanibali głównej to tam nic nie ma kompletnie ciekawego, także jest to taka część mapy, na której jeszcze nie byłem, tylko nie wiem, w sumie mamy połowa dnia minęła, ale no dobra, trudno. Wyruszymy, najwyżej, ile mam patyków? 4. To najwyżej trochę patyków zbierzemy, gdzieś o tu już leżą i sobie namiot zrobimy. Jedzonko jakieś tam mam, ale tu zabierzemy, żebyśmy nie byli głodni. Jeszcze batoniki mam, piciu mam, tam kolej i w ogóle, samolot też po drodze jest, także przeżyjemy. O, królik się mi tu dostał. Także nie ma co zwlekać, wyruszamy, bo kawałek drogi przed nami. Jak mam te znaczniki, to już się szybciej podróżuje też, bo idziemy bezpośrednio do naszego celu, a nie, kurde, A nie tak trochę na oślep. Także wiecie. No i też już mam, nie pamiętam, gdzie to się sprawdzało. Już to ostatnio patrzyłem, ale no te statystyki tutaj gdzieś miałem. No i mam ten nowy schemat też, takie o właśnie. Możemy kościół mieć, kurde. Po co mi ten kościół, kompletnie nie wiem. Po co mi takie rzeczy, ale no jak są takie schematy, to pozyskałem sobie je i mam po prostu. Może coś będziemy budować jeszcze w tej grze, ale nie wiem. Nie jestem fanem robienia wielkich budowli. Fajnie się w to buduje w tym The Forestie nawet, ale myślę, że miał być taki po prostu survival, a ja jednak tą bazę już taką dowaloną wybudowałem. I w sumie ta baza jest nawet w bezpiecznym miejscu, w sensie tak zauważyłem, że bardzo rzadko mnie atakują. W sumie tylko raz mnie zaatakowały mutanty, dwa do tego, i to na samym początku, jak tą bazę budowałem. I tak to jeszcze ostatnio po nagraniu, jak skończyłem tamten odcinek, przyszedł gruby, ale bez problemu sobie z nim poradziłem. No, wyleciał w powietrze. Co prawda pancerza nie było przez to, ale no. A tak to zazwyczaj, nie wiem, te mutanty jakoś tak coś nie chcą tam przychodzić do mnie nad to jeziorko i do bazy. Boją się mnie chyba. A jak właśnie zaczynam gdzieś podróżować, się gdzieś wybiorę, to się chciałem coli napić, kurde, po wodzie, to ja się napiję i nic nie będę miał. Stamina mi się nie odnowi. No i na czym to skończyłem? Tak. No i jak się przemieszczam po tej wyspie, to nagle się pojawiają kanibale i w ogóle i przychodzą, a tak to ich nie ma, kurde. Dobra. Siup tam w dół mamy. Tutaj mamy wejście do jakiejś jaskini chyba. Tak, jaskinia jest. Nie pamiętam, co tam było, czy Rusty Axe, czy Modern Axe, jakaś jaskinia była. A tutaj mamy wioskę kanibali, także robi się noc, także troszeczkę podejmujemy ryzyko, mogłem w sumie, a nie no, mam save'a, to najwyżej, ale myślę, że nie powinniśmy zginąć. Już na tym etapie gry jestem batonika. Na tym etapie gry już jestem tak rozwinięty i w ogóle, że po prostu myślę, że te mutanty i to wszystko mi nie są groźne. No mutanty jeszcze jakieś wyzwanie stanowią, jak więcej niż jeden do mnie przyleci, ale no kanibale myślę, że już zagrożenia większego nie stanowią. Dobrze, mamy wioskę. Ale czy my mamy coś, co byśmy chcieli z tej wioski wziąć, jak już tu jesteśmy? O, jaszczury, jaszczury, jaszczury. Czekaj. No a i się ruszył.
No chodź tu, a dobra, trudno sobie odpuszczę już. Dobra, tam walić go. Chciałem troszeczkę tych podzespołów sobie wziąć, jak mogę. O, już mam pełno. Tak, a poza tym, czy my coś tutaj mamy? Tutaj gdzieś dynamit był. Chętnie wezmę. Aha, już mam fulla, to nieźle. Kola. No ja mam te rzeczy z samolotu, nie potrzebuję, ale jak już zawsze tu jestem, to sobie wezmę. Szkoda, że tylko 5 lasek dynamitu mogę w sumie mieć. Tylko tak teraz trzeba jakąś orientację wziąć, tak. Dobra, tu jest jeziorko. To gdzieś w tym kierunku. O tak, tu jest taka dróżka. I tutaj powinien być jeszcze jeden namiot. Tak. I tutaj niedaleko powinno być to, czego szukamy. Tararara, tylko teraz dobre pytanie, w którą stronę. Tu mamy wysepki. Hyc. Teraz pytanie, czy dobrze idę, bo to gdzieś tutaj na tym wybrzeżu jest właśnie. Tylko nie wiem, czy tutaj, czy gdzie indziej. Hyc, hyc, chyba w złą stronę poszedłem, bo tutaj już jest takie coś. Nie, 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 to chyba w tamtą stronę było. Łania, łania, siema łania. Cześć. Dzięki. No tutaj kurde nawet niby blisko głównej wioski, a tutaj nawet całkiem bezpiecznie jest. Na tym wybrzeżu. Gdzie to było? Tu te dwie wysepki są. Gdzie to było do wysadzenia? Co ja tego nie widzę? Czy co? Hyc, hyc. No już mi staminy brak. Ale nie będę narzekał, na początku gry jest chyba trudniej. Z tą staminą. Trochę się już nabiegałem po tej wyspie, to trochę moja postać jest już wysportowana. O, gdzie to było? Tu jest taka wysepka, kurde, gdzie to było, w którą stronę? Kuźwa, chyba muszę cięcie zrobić. O, jaszczur. Chyba zrobię cięcie. Bo tego nie widzę. Jednak. Gdzieś jakoś mi się to zagubiło. Hy, hy. Dobra, znalazłem, tylko że mamy kolegów. Niestety natrafiłem na patrol akurat. Także odwołuję to, co mówiłem, że tutaj jest bezpiecznie. Jednak nie jest. No, gościu, kurde. Natrafiłem na to, mamy tą naszą dziurę.
Tylko że jak zwykle będą mi przeszkadzać, ale dobra. Bierzemy bombę. Przyczepiamy ją pod C, spierniczamy. Dup! Oj, drzewo żem wysadził przy okazji. A nawet dwa. Oj, oj, oj. Dobra. Mamy, ale kłody to ja nie chcę w sumie. Nie potrzebuję, także niestety tutaj będą leżały. Bo chyba to nie ma sensu, żeby parę kłód transportować stąd do mojej bazy. No chodź tu, kurde, tam. Wkurzają mnie ci oskurowani kanibale, oni mnie właśnie najczęściej atakują. Tak to ci, powiedzmy, ucywilizowani są bardziej ucywilizowani. Zostawię wam tu drewno w prezencie ode mnie. Oho, po drzewach skakają. O, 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 gdzie jesteś, gdzie jesteś? Mógłbym niby do nich poszczelać z kuszy i w ogóle, ale nie chce mi się z nimi tam pierdzielić. No ale trzeba trochę odejść. No na pewno w wiosce kanibali spać to tak nie za bardzo. Także wybierzemy się gdzieś trochę spokojniejsze miejsce. Dobra, to łania. Tu jest ciekawy, otwarty teren w sumie. Zimno mi nie jest. Także zrobimy taktyczny namiot teraz. Cyk, schronienie. Cyk, budujemy. 14 patyków, starczy mi. Zarąbiście. O, jeszcze nie mogę spać. He. To zobaczymy w sumie, czy mogę już skraftować. Dobra, to coś sobie zjemy. I zobaczymy, czy ja mogę coś sobie skraftować, czy mogę już skraftować ten pistolet cały. Jak tak, to fajnie. A nie, jeszcze mi jakiejś części brakuje, patrz. Bo tutaj chyba wszystko wziąłem, tak? Tu są flary, no wszystko wziąłem. Czyli czegoś mi jeszcze brakuje, gdzieś jeszcze nie byłem. Możliwe, że tam na plaży nie byłem. To zobaczymy. Odkryto nową roślinę? Gdzie, co, o co chodzi? O jagody? Właśnie, jak są zatrute jagody, to mogę w sumie ich trochę zebrać. Tylko ich nie jedz. O, właśnie, do woreczka, bo to zatrute to możemy na broń sobie dać. I się przydają ogólnie. No.
To w sumie niepotrzebnie to budowałem, bo bym zdążył już, kurde, na spokojnie dojść do domciu, ale no dobra. W ogóle zimno mi jeszcze nie jest. W sumie już na zapas sobie pochodnie rozpalę, żebym pamiętał. Tylko jeszcze jakiejś części, kurde, nie mamy, tylko myślę jakiej. W tej małej wiosce byłem, nad świętym drzewem byłem, to najwidoczniej nie byłem jeszcze na plaży. Albo czego potrzeba do pistoletu skałkowego? No same części i co? I taśmy? To. Siekiery nie. No i taśmy. Czy nie? Czegoś jeszcze potrzebuję. Ale czego nie wiem. Kompletnie. No tutaj już spokojnie, mam nadzieję, że nie natrafimy na patrol. Przypadkiem. Kolegów. Zapiszemy. Kurde, już dzień 57, w sumie 8, jak tą noc przeżyłem. Także nieźle. Dobra widzowie, kurde, podjąłem taką trochę dziwną decyzję. Mianowicie stwierdziłem, że wracam do domciu. Trudno walić ten pistolet na razie. Ale myślę, że w następnym odcinku już na spokojnie go zrobimy. Będzie. Także co, łapek w górę, soczysty komentarz i to by było na tyle. Elo.